Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a i dzisiaj będziemy robić zadania z pierwszego i z drugiego tygodnia. Zostało nam po ostatnim zadaniu. Tutaj musimy jedną miejscówkę dosłownie odkryć z 20, a mam 19, więc tutaj tą jedną muszę. I zadaję 46 obrażeń z pistoletów maszynowych, no bo tutaj aż tyle mi się zaliczyło, to tylko tyle zostało. Dobra, gra rankingowa włączona. No dobra. Dobra, jesteśmy już w gierce. O, tam polecimy. No szkoda, że tam na te góry tam nie można wejść, co nie? Patrzcie, patrzcie, co tam jest. Tam są dalsze części tej mapy, co nie? Ale szkoda, że tam dotrzeć nie można. Tam są różne jakieś góry jeszcze. Bo między morzem a tymi tam górami, właśnie tam głęboko, tam ogólnie w morzu jest taka ściana, gdzie nie można w ogóle przejść przez nią. Czyli tam, żeby dojść, to tam się nie da. Jest jedynie zablokowane. Kinto! Za chwilę zrobimy misję, jak już wylądujemy. A do wylądowania zostało nam parę set metrów. Prawie jesteśmy na miejscu. Serio taka miejscówka była w pierwszym sezonie? Kompletnie, nie wiem. Ale widzę, że tutaj nikogo kompletnie nie ma. Co jest? Mamy już na początek takie coś. I odkryłem. Jeszcze poziom wbiłem. Serio? Ktoś tu leci? Ej, to zabiję go. Zabiję go.
Okej. Pompa niebieska. Kolejna butla! Co jest? Kolejna beczka obfitości. Co? A nie, nie chcę tego. A, to wychodzimy stąd. O. O, to jest na przykład pistolet maszynowy, więc sobie kogoś nim postrzelimy, to już będziemy misję mieli zrobioną. Dobra, tej pompy nie chcemy, bo my mamy lepszą dużo. Tylko amunicji by się też trochę przydało. Teraz tutaj jeszcze domek jest. Wow, wyrzutnia rakiet. Weźmiemy ją zamiast butli. O, ale potkę to my wypijemy. Potki tak. Coś tu jest. Ha. O nie. Co jest? I nawet pistolet nie wystawał. No i znowu jak zwykle tylko ja i ja i ja ginę. O, samych nubów ma. Nie.
I teraz tam. Teraz została nam tylko jedna misja. O, tutaj 46 obrażeń z pistoletu jakiegoś maszynowego. No, z pistoletów maszynowych. No prawie, że jest zaklepana już. Nie. Nie chcę mieć double pump. Nie chcę mieć double pump. Nawet nie lubię double pump. O. Kurde, nie ma teraz żadnego pistoletu maszynowego. Ajajaj. No serio? No nie. Wziąłem? Wziąłem. Nie ma, naprawdę. O. Jest! Na ostatnią chwilę mamy pistolet maszynowy już. Dobra. Potkę może sobie tą dużą potkę wypijemy, bo jeszcze może małe potki spotkamy. Wtedy od razu będziemy mieli całe HP. O! To jest to duże. Jezu, całą wieżę zniszczyło prawie. Zrobiłem misję! Ludzie, zrobiliśmy już wszystkie misje z 2 tygodni i z pierwszego. O ja! Dobra, więc mamy już misje zrobione wszystkie. Z tego tygodnia i pierwszego, i drugiego. Dobra, czy spotkamy jeszcze małe potki? Ja chcę już tą dużą powoli pić. No właśnie, może tą... A, w sumie wezmę tą może szybką. Słyszę strzały, więc może chyba już jest czas, żeby wypić tą potkę właśnie. No halo, no zmień na kilo, no. O! Cool. <laughs> Cool!
Dziękuję za itemy. Dziękuję za itemy. Gdzie jest tam ten gościu? No nie gadaj, że on uciekł, no. Dobra, to możemy pójść na zasłonę strzechy teraz jeszcze. 5 osób! 5 osób rozwalonych. Dobrze! Dziabnęło go! Dziabnęło go! Benzyna go dziabnęła. Nie. Ale fajnie zniszczyłem. Co jest? Dlaczego ja w biegu mam kilo w ręku? I już 6 kili mam. Halo, halo, halo. Rifta weźmiemy. A, to jest wyjście, okej. To nie przeszkadzam. No. Tutaj coś? Nie. Ui! Dobra. Ui! <laughs> A, u góry. Nie, nie lubię tego. Nie, nie chcę. Boom. No, boom. Boom. O, teraz na boku, teraz nie u góry. Aha, o! Co? Garaż, o! Aha, tutaj było wejście do garażu, okej. Ale patrzcie, jaka tutaj skrytka jest. No. Tutaj się nie da skoczyć? Albo jak stanąłem. Patrzcie, tutaj można się ukryć normalnie za skrzynką.
Słyszałem typa. Ale mamy rifta, więc jesteśmy bezpieczni. Póki co. Słyszałem chyba gracza. W domku siedzi! O nie, o nie, nie, nie. Dobra, uff. Zdążyliśmy użyć rifta. On tam chłopek w oknie stał. Nie zauważyłem go. Nie, teraz on już mnie raczej nie zabije. Jezu, ten jeszcze, on się jeszcze nie poddaje. Ale już raczej powinien się podać, bo już tam nie widać nawet tego. Ale potek nie mam. I cio teraz? Ktoś chyba zbudował. O, chyba widzę snajperkę tutaj, u góry. A, okej. Okay. O, tutaj pewnie kład będzie. Kładzik. Znaczy nie kład, albo czy tam taran, nie wiem jak to się... Nie ma kładzika, czy tam tarana. <laughs> Jezus Maria, jak ja to powiedziałem. O nie, już ktoś skrzynkę otworzył. Ktoś tu był. No nie, znowu zleciałem. A, dobra, już trudno, nie będę już tam tej legendy brać. Zresztą, że to przedmiot, nie broń. Przedmiot tam mnie nie obchodzi trochę w sumie. Ale potki mnie obchodzą teraz. Mam 95 HP. Nie! Densowych tam... O, czekaj! A czekaj, może rozwalimy go. Czy tam ją. Dobrze! Poszła z dymem! Poszła z dymem. Dobrze. O nie, ale teraz ktoś ma znowu problem jeszcze. Jakiś gościułek. Ty, pa, skara miała. O nie. A. Nie apteczka, nie. Tam jest. Tam na górę idzie. A, mogę sobie pompę wymienić. Lol. Czy to na pewno ona mnie biła? Kurde no. No, tam w inne strony chodzi. Wiem, ona tam za tym drzewem jest. Gdzie ona?
Już się boję trochę. Nie, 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 nie. Nie. Co teraz? Co teraz, widzowie? Jak ja mam się teraz uratować dokładnie w tej sytuacji? Mam nadzieję, że mnie teraz nie zabije. Babiszon. O, czekaj. O, tam jest ta. Beczka obfitości. Nice. A te skrzynki tak się wolno otwiera. Tak się wolno otwierają. Nie wiem czemu. Samochodzik! Nie, no nie, no nie. Nie można biegać. Samochodzik. Aha, je się prowadzi inaczej. Klawiszami je się prowadzi, nie myszką. O Boże, jeszcze ja jeżdżę jak pijany. Gdzie strefa? O, w dobrą stronę jadę. O nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, przejadę go. Ty gdzie on? Z tyłu, z tyłu on jest. Tam jest. Ej, to jest chyba ten, co próbował mnie tam zabić. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. On mi zaraz to zniszczy. On mi zaraz zniszczy ten samochód. Tu nie ma ukrycia. O nie, on tu jedzie! Dobra. Jak zwykle, oczywiście. A czemu ja jej mam niby nie zabić? Dobra, jesteśmy.
Zarzut. Co jest? Ty, ona mój kilo <laughs> Patrzcie! A. To jest to samo tańce. Teraz na przyjemny park polecimy. Ten park powinien być przyjemny, bo tam nie powinno być żadnej zadymy. Park powinien być przyjemny. Ja nawet jest napisane, że jest przyjemny. No to zobaczymy, czy będzie przyjemny. Jeśli tam zginiemy, no to nie będzie przyjemny dla nas. Może dla spoceńców może będzie przyjemny. Tak jak przyjemne wieże, zamiast wykrzywiona wieża. Przyjemne wieże, Boże. Fajna miejscowość, podoba mi się. I podoba mi się, że tutaj prawie żadnego gracza nie ma. A, leci jeden jednak. Leci jeden. A może dwóch nawet. No, jednak się trochę tutaj pozlatywało graczy. Dobra, mamy pompę. Mamy te piłki. Już się biją, już się biją. Spadam stąd. Ja się boję. Dla mnie to nie jest przyjemna miejscówka, bo tam jak zwykle znowu jakaś zadyma się dzieje. Ja jednak nie lubię tej miejscówki już. Coś sobie wybudował. O, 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 o. Mamy to, co chciałem. Nie mogę wziąć, kurde. Ui! Ui! O Boże, święty! O Jezu, co ja wyprawiam. W wodzie on rzeczywiście też wolniej jeździ.
Patrzcie, patrzcie, co teraz zrobię. I BUM! Patrzcie, jak jadę, wow! No nie, porażka. Trzeba poprawić. Co ja tam w ogóle się nie zniszczyło? Tam jest pompa, to ją wezmę. O Jezu, on aż tam daleko odjechał? O, mapa się niszczy. Ponad strefy. Haj. Co? Jakim cudem tak szybko? Co? Bot nie zadaje się aż tyle HP. 3 razy mnie ledwie walnął. Zlamiłem. Trudno. Łe, łe, łe. Dobra. Ładuj, zasładuj. Ło, 2 poziomy wbiłem, nieźle. No, 2 poziomy, 33. Ale najważniejsze, że zrobiliśmy misję tutaj. O, dopiero za 4 dni będą z kolejnego tygodnia dostępne, więc i mam już całą mapę odkrytą, całą mapę. Udało nam się, widzowie. Dobra, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.